Już od osiemnastu lat organizowane są spotkania tradycji wielkanocnych w różnych miejscowościach ziemi kłodzkiej. Tegoroczne już osiemnaste spotkania tradycji wielkanocnych ziemi kłodzkiej odbyły się w Szczytnej.
Czym ta miejscowość sobie zasłużyła, że akurat w tej miejscowości jest właśnie ta impreza?
Po prostu w, w tym roku można powiedzieć, że przypadła kolej na Szczytną. Nasze koła gospodyń wiejskich bardzo aktywnie współpracują z gminą, biorą udział we wszystkich tradycjach wielkanocnych. Praktycznie dwa koła od osiemnastu lat jeżdżą na wszystkie spotkania wielkanocne. Nasze palmy wielkanocne, szczególnie z Wolan, wygrywały kilka konkursów, dlatego też organizatorzy, czyli Dolnośląski Ośrodek Doradztwa Rolniczego we Wrocławiu, postanowił wspólnie z nami, że ta impreza tegoroczna w dwa tysiące piętnastym roku odbędzie się w Szczytnej.
Głównym celem naszych tutaj tradycji wielkanocnych ziemi kłodzkiej to jest to, żeby propagować tą tradycję, pokazywać i przekazywać to młodym pokoleniom. Pokazywać to, co mamy najlepsze, to, co mieliśmy na stołach od, wie, od wielu lat i od wieków.
Blisko osiemdziesięciu wystawców z ziemi kłodzkiej i zaprzyjaźnionych gmin z Dolnego Śląska, reprezentujących koła gospodyń wiejskich, stowarzyszenia, grupy zorganizowane i zespoły ludowo-śpiewacze w hali widowiskowo-sportowej zaprezentowało swoje stoły wielkanocne.
Co Państwo dzisiaj tutaj prezentujecie na tym stole?
Wszystko to, co mamy najlepsze u siebie na wsi. Przede wszystkim mamy ryby, dlatego że u nas są stawy u pana Remka Czajkowskiego. I na stole jest przepięknie zrobiony, wędzony jesiotr z jajkami, z kawiorem, co jest również szczupak nadziewany, nie wiem czym, ale jest nadziewany, z, też z, od mieszkańca z Boguszyna. Mamy również bardzo stare ciasto z Kresów, nazywa się śmietanowiec, koleżanka tutaj wykonywała. I wszystkie rzeczy, które tutaj są na stole, są wykonane własnoręcznie, łącznie z wędlinami, z, z pisankami, no każda rzecz. Nawet chleb jest pieczony przez pana Remka, również u niego na wsi.
Prezentujemy dzisiaj piękny stół wielkanocny, taki jaki jest w każdym naszym domu, tradycyjny, taki, taki po prostu ze wszystkimi smakołykami, które pamiętamy jeszcze z naszych domów rodzinnych.
No, prezentujemy typowy stół wielkanocny z tradycyjnymi potrawami. Jest, mamy żurek gorący jeszcze, tradycyjny, gotowany na serwatce, kiełbaskę białą, mazurek też typowo takimi bakaliami.
Dlaczego warto uczestniczyć w tego typu imprezach?
No, warto uczestniczyć. No, są jakieś pewne tradycje, które Są przywiezione, są, po, po, jak już wcześniej wspomniałem też w wywiadzie, po pożodze wojny zjechało się tu z różnych stron Polski, różne, różnych województw ludzie i mają swoje przepisy, mają swoje tradycje i właśnie to dzisiaj przedstawiają. Jest to bardzo, oglądając te tradycje, jest to bardzo fajne i bardzo miłe do oglądania.
W programie nie zabrakło występów zespołów ludowych z ziemi kłodzkiej, kiermaszów wyrobów rękodzielniczych oraz licznych konkursów, między innymi takich jak na najładniejszą kartkę wielkanocną w kategorii szkół podstawowych pierwsze miejsce zajął Piotr Kaźmierczak z klasy pierwszej B zespołu szkolno-gimnazjalnego z oddziałami integracyjnymi w Boszkowie. W kategorii gimnazjum pierwsze miejsce zajęła Amelia Sobieraj z klasy trzeciej zespołu szkół w Jugowie. W konkursie na najładniejszą pisankę wielkanocną pierwsze miejsce zajęła Krystyna Dragan z Długopola Górnego. W konkursie na najładniejszą palmę wielkanocną pierwsze miejsce zajęło Stowarzyszenie Aktywni z Brzykowa. W konkursie starosty powiatu kłodzkiego na najpiękniejszy tradycyjny stół wielkanocny wyróżnione zostało koło gospodyń wiejskich z Nowego Waliszowa.
Czy byliście zaskoczeni?
Na pewno byłyśmy zaskoczone, chociaż co roku coś nam, jakieś tam nagrody wpływają, ale w tym roku nie liczyłyśmy na nagrodę, ale zawsze jakaś cicha nadzieja jest, że może akuratnie coś. Ale dzisiaj jak przyszli panowie, pan starosta i pan, zaczęli próbować to wszystko, wszystko im tak smakowało, byli zachwyceni naszym stołem. No i chyba, chyba to docenili.
Tradycje wielkanocne, tak samo jak tradycje bożonarodzeniowe, to jest takie miejsce, gdzie możemy zobaczyć rzeczywiście, jak tradycyjny stół wyglądał. To zarówno na naszych, na naszych terenach, jak i na terenach wschodnich, skąd większość z nas przybyło. I to jest wspaniałe miejsce. Mało tego, z tego co mi wiadomo, a byłem już na wielu różnych imprezach, to jest największa tego typu impreza w Polsce, gdzie rzeczywiście koła gospodyń wiejskich pokazują to, co mają najlepszego i aranżację swoich stołów takie, jakie mają najpiękniejsze. No i na przykład widać słoninkę, <laughs> czy masło, czy chleb naprawdę robiony w domu. Często niektóre dzieci mogły po raz pierwszy zobaczyć, jak, jak smakuje, czy poczuć, jak smakuje masło, jak smakuje słonina, jak smakuje porządnie zrobiona wędlina.
Gdzie się odbędą kolejne dziewiętnaste?
Jeszcze nie mamy ustalonego miejsca, ale myślę, że konkurs na palmę i pisankę, który się tutaj odbył i na stoły, które tutaj prezentowane, tutaj jeszcze ukłon w stronę burmistrza Szczytnej, wspaniałe miejsce, wspaniali ludzie. Myślę, że organizacyjnie nasze dwie instytucje podołały temu przedsięwzięciu.